Był dłuższy czas, nad, nad którym mogliśmy popracować i, i, i jakby tutaj w aspektach fizycznych, piłkarskich, także tutaj mentalnie, więc mamy nadzieję, że, że takie, takie wpadki jak w Krakowie już się nie powtórzą.
Trzeba wreszcie wygrać, bo kibice czekają na to zwycięstwo.
No tak, na pewno po trzech wygranych przyszły, przyszła seria trzech porażek, więc znowu musimy budować nową serię i mam nadzieję, że u siebie znowu kibice w miarę przyjdą, pomogą nam w tych właśnie trudnych momentach i uda nam się wygrać ze Śląskiem, bo na pewno będzie to trudny mecz, ale my znamy jakby swoją wartość i wiemy, że jesteśmy w stanie tutaj zostawić u nas trzy punkty.
A Łukasz Sekulski coś strzeli?
No mam taką nadzieję, jak jeśli, jeśli mamy wygrać, to, to może tak jak już kilka razy powtarzałem, nie muszę strzelać tej bramki, ale na pewno chciałbym dobrze zagrać i pomóc drużynie, ale tutaj jakby to jest, schodzi wiadomo na, na drugi plan. Na, dla nas się liczą naj, najważniejsze trzy punkty, mogą, ja osobiście, bo, bo na pewno trener może tego nie, nie powtórzy, nie, jakby nie, nie podzieli mojej, ale ja nawet chciałbym przy, wygrać w brzydki sposób i w słabym stylu, ale dla nas w, warto by było wygrać po prostu e, obojętnie w jaki sposób, żeby e, znowu w tej głowie taki lekki spokój się pojawił i, i spokojnie można będzie pracować dalej.
Mówił o tym trener, ty też o tym, Łukasz, mówiłeś po meczu w Krakowie, że, że jednak trzeba zasuwać, tak? I przez całe dziewięćdziesiąt minut w każdym meczu nie można gdzieś tam sobie każdego, żadnego spotkania odpuszczać. Gdzieś już się udało wrócić i w sposobie, nie wiem, treningu i przede wszystkim w głowie na to, żeby, żeby ten mecz ze Śląskiem tak wyglądał, jak te poprzednie udane.
Znaczy no łatwo, łatwo jest gdzieś tam mówić, a, a jakby trudniej będzie na pewno to wykonać, ale no my, mówię, znamy swoją wartość, wiemy, jakie błędy popełniliśmy, e, jakich musimy się ostrzegać przede wszystkim, e, lecz to jest wiadomo sport, piłka nożna, no i, i różnie, różnie to może wyglądać, tak? Wiemy jedno, że jak będziemy, wracając do tej jakby już nieszczęsnej wypowiedzi i tak dalej, tych, tych takich nieszczęsnych momentów yy, po meczu z Krakowem, yy, to były gdzieś tam słowa prawdy, że, że, że musimy jednak wrócić do tego stylu takiego yy, bardziej może no, mniej podobającego się widowiskowego dla, dla, dla gdzieś tam dla, dla oka, dla kibica. Ale my musimy zapieprzać, zasuwać i jak będziemy tak robić, to te fajerwerki i te, te dobre akcje, jak nam już potem w, w meczach wychodziły, też przyjdą. Ale na razie musimy wrócić do, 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 do tej literki A, żeby potem gdzieś tam iść, iść dalej w stronę tego alfabetu.
Bo mecz taki i dla Korony, i dla Śląska bardzo ważny, bo Śląsk też ostatnio yy, nie wygrywa. Mówi się, że, że być może to będzie mecz o, o tą przysłowiową głowę dla trenera Rumaka. No tu w Kielcach też po tych trzech porażkach ta, ta presja troszkę zaczyna iść w górę, jeśli chodzi o oczekiwania na, na zwycięstwo.
No ja myślę, że presję to gdzieś tam trzeba na razie schować, gdzieś tam takie słowa, bo nie możemy mieć żadnej tak naprawdę presji jakiejś większej, bo to jest tylko mecz piłki nożnej, to jest mecz ekstraklasy, jasne, ale nie zapomnijmy, że jest bardzo, bardzo dużo spotkań jeszcze i tak jak pokazaliśmy, że można trzy mecze z rzędu wygrać, tak można trzy przegrać i nic nie szkodzi teraz, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby teraz wygrać może pięć meczy z rzędu, to jest tylko piłka. Ja myślę, że na presję i na takie te ważne momenty, gdzie się ważą losy, to, to, to przyjdzie pora. Teraz trzeba zasuwać i koniec świata, jeśli by nie daj Boże coś się nie, nie udało, to, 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 to nie można załamywać rąk, bo, bo pokazaliśmy już wcześniej, że, że, że nas na to stać i, i na tą dobrą grę, więc chłodne głowy, tak jak my, tutaj klub, tak, tak kibice też muszą to wytrzymać, tą presję z nami, jakąś taką, yy, która, która taka no jest jeszcze moim zdaniem na ten moment nie, nie, niepotrzebna i jest niezdrowa, chociaż yy, no ja ich też rozumiem, bo po to przychodzą, że chcą widzieć tą koronę taką jakby choćby z pierwszej połowy z Jagiellonią, czy, czy, czy z tych wcześniejszych meczy, gdzie naprawdę to, to miło było na to patrzeć.